Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Regimental Standard. Tygodnik każdego porządnego gwardzisty. Czołem gwardzisto. Jak zapewne wiesz ze swoich rozkazów, niedługo zostaniesz przeniesiony do sektora kadjańskiego. Z tej okazji przyjmij nasze szczere gratulacje. W przestrzeni imperialnej niewiele jest miejsc dających większe szanse na zdobycie chwały. W czasie tego prestiżowego przydziału możesz natrafić na zdradzieckich kosmicznych marines. Nie obawiaj się. Tak zwani Marines Chaosu są jedynie marnymi kopiami swoich lojalnych odpowiedników i nie stanowią zagrożenia dla dobrze wyćwiczonego gwardzisty takiego jak ty. Dla odbywających pierwszą turę bojową, przeczytanie całości artykułu jest obowiązkowe, bowiem poniżej zebrane są wskazówki pozwalające odróżnić szlachetnego wojownika Adeptus Startes od parszywego zdrajcy. Otwarcie ognia do złego celu będzie stanowić podstawę dla zbiorowej kary. Wiedząc, że zostaniesz przeniesiony do sektora kadiańskiego, powinieneś zapoznać się z barwami oraz heraldyką znajdujących się tam obecnie zakonów. Bezpośrednio przed przybyciem na miejsce będziesz musiał u swojego komisarza zdać z tego zakresu egzamin. Wierny anioł imperatora będzie wyróżniał się nienaganną posturą i świętym blaskiem, bijącym od wspaniałego pancerza. Całe jego wyposażenie będzie w świetnym stanie technicznym dzięki zabiegom znakomicie wykwalifikowanych zakonnych tachmarins. Jeżeli będziesz miał przywilej walczyć ramię w ramię z tym ucieleśnieniem gniewu imperatora, bądź pewien, że dajesz z siebie wszystko. Jakiekolwiek niedostatki będą podstawą do kary zbiorowej wymierzonej całemu plutonowi. W odróżnieniu od wiernego imperatorowi Marin, zdradzieckie ścierwo wygląda zwyczajnie odrażająco. 10 tysięcy lat porażek jest dla zdradzieckich Marin z powodem do tak wielkiego wstydu, że wielu z nich maluje swoje pancerze na czarno, tak aby nie rzucać się w oczy i nie przyciągać kpin. Kiedy któregoś ujrzysz, zwróć uwagę na zgarbioną sylwetkę, dodatkowo zniekształconą przez obniżające możliwości bojowe mutacje i deformację ich ciał. Na pewno zwrócisz uwagę na stare, zanierbane wyposażenie. Ich boltery często nie będą posiadać amunicji, a ich stan techniczny będzie tak fatalny, że będą jeszcze mniej skuteczne od prymitywnego karabinu automatycznego. Marine chaosu nie jest zagrożeniem dla czujnego gwardzisty. Bądź czujny, bądź cnotliwy, bądź zwycięski. Niedopełnienie obowiązku przeczytania powyższego artykułu oraz niestosowanie się do zawartych wytycznych będzie skutkować karą zbiorową. Myśl na dziś. W najciemniejszych chwilach światło imperatora świeci najjaśniej. Wejdź na patronite i wesprzyj projekt.